Dowiedziałam się, że mój mąż zdradzał mnie z moją siostrą. Rozwiodłam się z nim i zerwałam kontakt z moją toksyczną rodziną. Lata później sytuacja przybrała niespodziewany obrót. Od sześciu lat jestem żoną Ryana, który ma trzydzieści dwa lata. Nasz związek zawsze był silny, a choć zdarzały się typowe problemy między parą, to z czasem dojrzeliśmy i zbudowaliśmy prawdziwie kochającą relację. Wszystko układało się dobrze aż do około ośmiu miesięcy temu, kiedy moja siostra Star, mająca wówczas dwadzieścia osiem lat, wróciła do naszego rodzinnego miasta. Mieszkała na Florydzie od osiemnastego roku życia. Jej wieloletni partner porzucił ją, przeprowadził się do innego miasta i zostawił ją praktycznie bez środków do życia. Do dziś nie do końca wiadomo, co dokładnie doprowadziło do ich rozstania. Gdy Star wróciła, opowiedziała nam, że on miał relacje z mężczyznami. Nie znałam go zbyt dobrze, ale ta wersja wydawała mi się trudna do uwierzenia. Spotkałam go zaledwie trzy razy. Star przyjeżdżała do domu tylko na święta Bożego Narodzenia i zwykle zostawała zaledwie trzy lub cztery dni. On towarzyszył jej dwa razy w ciągu pięciu lat ich związku. Trzeci raz widziałam go, gdy Ryan i ja odwiedziliśmy ich na jeden dzień podczas naszych wakacji trzy lata temu. Nie wydawał się kimś, kto prowadziłby podwójne życie i zostawiłby Star bez niczego. Próbowałam się z nim raz skontaktować, ale byłam zablokowana, więc odpuściłam. Star zamieszkała z naszymi rodzicami Giną, mającą wówczas pięćdziesiąt pięć lat, i Jimmym, pięćdziesięciosześcioletnim. Przez pierwszy miesiąc miała trudności ze znalezieniem pracy. Zasugerowałam wtedy, że może Ryan mógłby jej pomóc. Zajmował wyższe stanowisko w firmie i sądziłam, że miałby pewne wpływy. Faktycznie udało mu się załatwić jej posadę w swoim dziale i to w jej własnej specjalizacji. Dla kontekstu warto dodać, że nigdy nie byłyśmy ze Star zbyt blisko. Dla naszej mamy to ona zawsze była złotym dzieckiem, a tata nie miał odwagi się temu sprzeciwić. To nie były rzeczy oczywiste na pierwszy rzut oka, raczej drobne, powtarzające się sygnały. Obydwie dostałyśmy samochody, gdy skończyłyśmy po szesnaście lat. Ja otrzymałam ośmioletniego Dodge'a Nyounę, a ona dwuletnie Mitsubishi Eclipse. Jej treningi taneczne, stroje i udział w zawodach kosztowały przez lata tysiące dolarów. Niektóre konkursy odbywały się sześć lub siedem godzin drogi stąd, a mimo to nikt nie miał z tym problemu. Tymczasem gdy prosiłam o pięćdziesiąt dolarów na siatkarski lub koszykarski obóz organizowany przez lokalny uniwersytet, choć ostatecznie dostawałam te pieniądze, czułam się tak, jakbym błagała ich o wybudowanie własnej hali sportowej. Najbardziej uderzyło mnie to, że gdy miałam siedemnaście lat, wróciłam piętnaście minut po godzinie policyjnej, bo straciłam poczucie czasu podczas spotkania z chłopakiem. Za karę odebrali mi samochód na cały miesiąc. Rok później Star wróciła do domu dwie godziny po czasie i paczniała marihuaną, ale skończyło się tylko na poważnej rozmowie. Nie czułam smutku, gdy wyjechała na studia i postanowiła zostać na Florydzie.
Mimo przeszłości, po jej powrocie zaczęła coraz częściej pojawiać się w naszym domu. Początkowo myślałam, że może próbuje zbliżyć się do mnie. Potem zaczęłam dostrzegać, że ona i Ryan stają się wobec siebie zaskakująco swobodni. Prowadzili długie rozmowy o różnych sprawach, coraz częściej pojawiały się między nimi wspólne żarty, a gdy próbowałam się włączyć, mówili tylko, że to coś z pracy. Kiedy zapytałam Ryana o to, powiedział, że mają wiele wspólnego i współpracują nad kilkoma projektami. Pierwszy poważny sygnał ostrzegawczy pojawił się po około miesiącu. Zaczęłam wracać z pracy i zastawać ją w naszym domu. Mamy z Ryanem inne godziny pracy, on kończy o szesnastej trzydzieści, ja pracuję od dziesiątej do dziewiętnastej. Kiedy o to pytałam, słyszałam tylko, że mieli coś służbowego do załatwienia. Dwa miesiące temu wydarzyło się coś, co sprawiło, że zaczęłam wątpić we własne zmysły. Codziennie rano ścielę łóżko przed wyjściem. Zawsze ustawiam poszewki na poduszkach tak, by ich otwarte strony były skierowane na zewnątrz łóżka. Tego dnia Star przyszła na obiad, zjadła z nami, a potem wróciła do rodziców. Kiedy wieczorem położyliśmy się z Ryanem spać, zauważyłam, że dwie poduszki miały otwarte strony skierowane do środka. Zapytałam go, czy był dziś w łóżku. Zrobił zaskoczoną minę i powiedział, że nie. Dlaczego pytasz? Zapytał. Odpowiedziałam, że łóżko nie wygląda tak, jak je zostawiłam rano. Ryan stwierdził, że musiałam się pomylić, bo nikt tam nie był. Sprawdziłam jego telefon i laptop bez jego wiedzy, ale nic nie znalazłam. Z drugiej strony oni spędzali razem osiem godzin dziennie, pięć dni w tygodniu, a potem jeszcze spotykali się po pracy, po co mieliby do siebie pisać. Czułam się, jakbym traciła zmysły. Dwa tygodnie temu moi rodzice zaprosili nas na kolację. Wszystko przebiegało spokojnie, aż zobaczyłam coś, co mną wstrząsnęło. Ryan przechodził obok, a Star delikatnie złapała go za ramię. Odwrócił się do niej, ona coś mu wyszeptała, a potem zetknęli się czołami. To trwało zaledwie chwilę. Ryan nagle się wyprostował i poszedł dalej. Star spojrzała na mnie, uśmiechnęła się lekko i wróciła do tego, co robiła, jakby nic się nie wydarzyło. Nie jestem naiwna. Wiem, że to cała góra czerwonych flag. Po prostu nie chciałam w to wierzyć. Kochałam mojego męża od dwudziestego pierwszego roku życia. Zaplanowałam romantyczny weekend w mieście, chciałam wtedy porozmawiać z nim o wszystkim. Naprawdę miałam nadzieję, że to nie jest to, co podejrzewałam. I tak, oto aktualizacja, masz rację, mój świat się zawalił. Pojechaliśmy na nasz weekendowy wypad. Piątkowy wieczór był naprawdę miły. Piliśmy, tańczyliśmy, byliśmy blisko. Następnego dnia mieliśmy zaplanowane kolejne rzeczy i prawie nic nie powiedziałam. Naprawdę myślałam, że nie mógłby robić tego z nią i jednocześnie być taki wobec mnie. Myliłam się. Prawie byliśmy gotowi, żeby zacząć sobotę, kiedy wprost zapytałam go, czy ma romans z moją siostrą. Oczy zaszkliły mu się od łez i powiedział, że tak. Mój świat się rozpadł.
Zapytałam dlaczego. Powiedział, że przeprasza, że nie chciał, żeby to tak się potoczyło, że po prostu zaiskrzyło między nimi i zanim się zorientował, zaczęli się całować, a potem poszło dalej. Zapytałam, czy sypiał z nią w naszym łóżku przed moim powrotem z pracy. Odwrócił głowę ze wstydu. Wyszłam wtedy. Nie miałam ze sobą nic poza torebką i wróciłam sama do domu. On wziął Ubera i dotarł kilka godzin później, przywożąc moje rzeczy. Próbował przeprosić, ale nie odpowiedziałam mu przez łzy. Spakował torbę i pojechał do hotelu. Następnego dnia powiedziałam o wszystkim moim rodzicom. Już wiedzieli. Powiedzieli, że przykro im z powodu tego, co się stało, i dodali, że Star wyszła poprzedniego wieczoru i być może nie wróci przez kilka dni. Jestem niemal pewna, że poszła do Ryana. To wszystko wydarzyło się trzy miesiące temu. Nasz rozwód jest prawie sfinalizowany. Ryan od razu wynajął mieszkanie, a Star się do niego wprowadziła. Kontaktujemy się już tylko w sprawach rozwodowych. Na początku powiedział, że mogę zatrzymać dom i oszczędności. Myślę, że to mówiło przez niego poczucie winy. Kilka dni później zmienił zdanie i stwierdził, że musimy podzielić się domem. Jestem przekonana, że to Star podsunęła mu ten pomysł. Przeniosłam już wszystkie pieniądze z konta oszczędnościowego na nowe konto, więc o to nie było kłótni. I tak po prostu dziewięć lat mojego życia przepadło. Ryan nie ma pojęcia, w co się pakuje. Ona jest narcystyczna i w końcu go porzuci. Star była wyjątkowo okrutna przez cały ten czas. Kilka dni po tym, jak się dowiedziałam, oznaczyła mnie w poście na Facebooku. To było selfie ich dwojga, on całował ją w policzek od tyłu. Podpis brzmiał: czuję się kochana. To było obrzydliwe. Wylogowałam się z konta i usunęłam aplikację z telefonu. Godziny później napisała mi S M S A. Przepraszam, siostrzyczko, nie chciałam cię oznaczyć, bez urazy, mam nadzieję, że nadal będziemy blisko. Ty też kiedyś spotkasz swoją bratnią duszę. Zablokowałam ją. Zablokowałam ją wszędzie, gdzie mogłam. Moi rodzice wcale nie byli lepsi. Udawali współczucie na początku. Kiedy powiedziałam im, że nie chcę mieć żadnego kontaktu ze Star i Ryanem, mama spojrzała na mnie i powiedziała: przykro mi, że tak się stało, nie powinno to tak wyglądać, ale twoja siostra też zasługuje na szczęście. Ty również kogoś poznasz i wtedy będziemy mogli zostawić to wszystko za sobą. Bardzo mnie to zabolało. Opowiedziałam im, co Star zrobiła z postem i S M S E M, który mi wysłała. Mama tylko powiedziała, nie powinnaś w ogóle siedzieć w takich mediach. Mój ojciec nie powiedział ani słowa przez cały ten czas. Po prostu siedział cicho. Kiedy raz go zapytałam, co o tym wszystkim myśli, odpowiedział, zgadzam się z twoją matką, po czym wyszedł z pokoju. Postanowiłam całkowicie zerwać z nimi kontakt. Dom wkrótce się sprzeda i przeprowadzam się do innego stanu. Nie zamierzam nikomu z rodziny mówić, gdzie ani kiedy.
Nie powiedziałam im, że to mój plan. Po prostu mam dość. Życzę im wszystkim jak najgorzej. Cześć wszystkim. Wiem, że minęły cztery lata od ostatniej aktualizacji, ale wydarzyła się poważna sytuacja i chcę wam opowiedzieć, co u mnie. Niedawno się zaręczyłam. Potrzeba było wielu miesięcy terapii, żebym znów mogła otworzyć się na innych. Próbowałam randkowania zaraz po przeprowadzce do Minnesoty. Była jedna randka, taka sobie. Potem szybko okazało się, jak nieznośnym dupkiem był ten facet. Po tej przygodzie przysięgłam sobie, że koniec z mężczyznami. Wtedy zaczęłam terapię, żeby przepracować całą traumę po zdradzie męża i siostry, a także po odrzuceniu przez rodziców. To był trudny rok. I wtedy poznałam Jamesa, trzydzieści siedem lat. Tak, ma tak samo na imię jak mój ojciec, wiem, zabawne. Ale James jest cudowny. Jest szefem kuchni. On i jego brat bliźniak, Jack, prowadzą razem restaurację i bar, który świetnie sobie radzi. Jestem bardzo podekscytowana na myśl o wspólnej przyszłości z Jamesem. Wystarczy już o mnie. Teraz chciałabym opowiedzieć wam o tym, jak bezczelnie zachowała się moja rodzina mniej więcej dziewięć miesięcy po tym, jak zerwałam z nimi wszelki kontakt. Przez cały ten czas byłam absolutnie nieosiągalna. Nie powiedziałam im, gdzie się przeprowadziłam. Tylko kilkoro przyjaciół i parę kuzynów, z którymi byłam blisko, wiedziało, gdzie mieszkam. Pewnego dnia wróciłam do mojego mieszkania i znalazłam w skrzynce pocztowej zaproszenie na ślub. Ślub Ryana i Star. Do zaproszenia dołączone było ohydne zdjęcie, na którym obejmowali się na tle pola słoneczników. Był też list od moich rodziców. W skrócie brzmiał mniej więcej tak. Musisz przebaczyć i zostawić to wszystko za sobą. Wiemy, że nie wszystko poszło najlepiej, ale jesteśmy rodziną, a rodziny przezwyciężają trudności. Dodali również, że Star chciałaby, żebym była druhną, tak jak ona była moją. Co za absurd. Ten list otworzył na nowo wszystkie stare rany. W tamtym czasie moja terapeutka miała ze mną naprawdę intensywny okres pracy. Dziś mnie to śmieszy, ale wtedy wcale nie było mi do śmiechu. Nie odpowiedziałam na zaproszenie. Jedyne, co zrobiłam, to dowiedziałam się, kto z dalszej rodziny przekazał im mój adres i również z tą osobą zerwałam kontakt. I tak dochodzimy do najnowszego dramatu. W zeszłym tygodniu Ryan z wszystkich możliwych ludzi pojawił się pod moim mieszkaniem. Ja i James jeszcze ze sobą nie mieszkamy, choć to się niedługo zmieni. Ryan wyglądał za dobrze. Zbyt dobrze. Jakby specjalnie się wystroił. Gdy zapytałam, czego chce, powiedział tylko, że chce porozmawiać i przeprosić. Że rozstaje się ze Star. Że dowiedział się, iż była mu niewierna przez cały czas ich małżeństwa. Jakież to zaskoczenie. Powiedział, że nie oczekuje, że do niego wrócę, ale uważa, że powinniśmy porozmawiać i zamknąć ten rozdział. Dla dobra nas obojga.
Mrugnęłam dwa razy. Czy on oszalał? Spojrzałam mu prosto w oczy i powiedziałam, nie. Nie dostaniesz żadnego zamknięcia. Sam sobie je zgotowałeś. Naprawdę myślałeś, że ta jej złota skarbnica, przez którą przewinęło się więcej ludzi niż przez Holiday Inn, nagle się zamknie, tylko dlatego, że włożyłeś jej pierścionek na palec. Jesteś jeszcze głupszy, niż myślałam. Niczego nie wybaczam. Niczego od ciebie nie chcę. Nie obchodzi mnie to. Mam się teraz lepiej i tak już zostanie. Możesz iść do diabła. Odwróciłam się i wróciłam do mieszkania, zamykając drzwi na klucz. Od razu zadzwoniłam do mojej gospodyni. To najsłodsza starsza pani na świecie. Zbliżyłyśmy się do siebie przez te cztery lata. Znała moją historię z Ryanem. Ryan nadal kręcił się po korytarzu. Kilka minut później jej dwaj siostrzeńcy, którzy zajmują się utrzymaniem budynku, pojawili się i jasno dali Ryanowi do zrozumienia, że nie jest tutaj mile widziany i że znajduje się na liście osób zakazanych. Gdyby wrócił, zostanie wezwana policja za wtargnięcie. Miałam nadzieję, że to będzie koniec, ale nie był. Teraz mam w miarę spokojną pracę od dziewiątej do siedemnastej, dzięki czemu mogę prawie każdego wieczoru odwiedzać restaurację, którą prowadzi James. Nie przeszkadzam mu w pracy, po prostu siedzę, relaksuję się i korzystam z tych krótkich chwil, które może mi poświęcić. Zżyłam się z wieloma pracownikami, w tym wieloma członkami rodziny Jamesa i Jacka. To środowisko rodzinne, którego zawsze pragnęłam. Byłam tam następnego wieczoru, gdy Ryan wszedł i po prostu usiadł przy moim stoliku. Był spokojny wtorek. James od razu to zauważył i podszedł do mnie. Rozpoznał Ryana ze zdjęć, które mu kiedyś pokazywałam. Ryan wyciągnął do niego rękę. James tylko spojrzał na nią, a potem zapytał mnie, czy ma go wyrzucić. Odpowiedziałam, jeszcze nie, mam do niego pytanie. Ryan nagle się ożywił, jakby wygrał coś w loterii. Co za pajac? Zapytałam, co dokładnie wydarzyło się między nim a Star. Przyznam, to była czysta, ponura ciekawość. Powiedział, że Star miała co najmniej dwa romanse z żonatymi mężczyznami. Stare nawyki najwyraźniej trudno wykorzenić. To było po dwóch latach małżeństwa. Rzekomo trudny czas dla niego. Przewróciłam oczami i przerwałam mu pytaniem, czy zabezpieczył swoje finanse, czy też ona dostała połowę wszystkiego. Odpowiedział z samozadowoleniem, że wytrzymał z nią jeszcze prawie rok, aby potajemnie odkładać pieniądze i sprzedawać część majątku. W efekcie Star dostała tylko ułamek tego, co by mogła. Zapytałam, co się z nią potem stało. Ryan powiedział, że musiała znów wprowadzić się do moich rodziców. Uśmiechnęłam się z satysfakcją i powiedziałam, właśnie tego chciałam się dowiedzieć. Możesz już iść. James, słyszałeś. Ryan, wynocha z mojej restauracji. On jeszcze próbował, ale ja tylko...
Przerwałam mu, żadnego przebaczenia, żadnego zamknięcia. Po prostu chciałam wiedzieć, że ta przegrana siostrzyczka znowu mieszka w rodzinnym domu. Wyjdź. James wstał i wskazał mu drzwi. Ryan rozejrzał się i zobaczył, że barman i dwóch kelnerów patrzą na niego z pogardą. Wstał, podkulił ogon i ruszył w stronę drzwi. James zaczął mówić, że jeśli jeszcze raz się pojawi. Ryan szybko przerwał. Tak, tak, wiem, policja, wtargnięcie. Po jego wyjściu prawie każdy z obecnych pracowników podszedł do mnie i zapytał, czy wszystko w porządku. Było to zarówno miłe, jak i trochę zawstydzające. Moi przyszli teściowie, których uwielbiam, zadzwonili do mnie i nalegali, żebym przez kilka następnych dni zatrzymała się u Jamesa, tak na wszelki wypadek. To było naprawdę słodkie. Nigdy wcześniej nie miałam rodziny, która tak bardzo się o mnie troszczyła. Od tamtej pory Ryan się już nie odezwał i mam nadzieję, że tak zostanie. I właśnie dlatego tak uporczywie próbowali się ze mną skontaktować. Członek rodziny to zazwyczaj najbardziej prawdopodobny dawca. Zapytałam ich wprost, czy to dlatego dzwonicie? Chcecie, żebym ją uratowała? Po tym, co mi zrobiła. Mój mąż jej nie wystarczył. Teraz potrzebuje jeszcze części mojego ciała. Moja matka nagle wybuchła, przestań już, to było dawno temu. Zaczęła się dławić łzami, mówiąc dalej, rozumiem, że nas nienawidzisz, ale ona umrze, jeśli nie dostanie przeszczepu. Czy naprawdę tego chcesz? Dodała, wiem, że uważasz, że wyrządziła ci największą krzywdę, ale proszę, tylko tym razem, czy możemy odłożyć to wszystko na bok? Zamilkłam. Chciałam zobaczyć, czy powiedzą coś więcej. W końcu odezwał się ojciec. Słuchaj, przepraszamy za wszystko, co się wydarzyło, ale mamy poważne problemy. Jej rachunki za leczenie, brak pracy, a my jesteśmy coraz starsi i mamy własne problemy. Sprawy finansowe nas przerastają. Potrzebujemy, żebyś wróciła do Missouri i sprawdziła, czy jesteś zgodna jako dawca. A przy okazji przydałaby się też pomoc. Inaczej możemy stracić dom. Spojrzałam na nich i powiedziałam, czyli potrzebujecie mojej nerki i moich pieniędzy? Ojciec odpowiedział, nie mów tego w ten sposób. Star odezwała się, proszę, wróć do domu. Potrzebuję mojej starszej siostry. Nie chcę umrzeć. Czy mogłabyś chociaż sprawdzić, czy pasujesz? Jeśli nie, nigdy więcej się nie odezwiemy. Powiedziałam im, że muszę to przemyśleć, poczytać, zasięgnąć informacji i że dam znać następnego dnia. Zakończyłam rozmowę i poszłam porozmawiać z mężem. Powiedział, że wspiera mnie w stu procentach, niezależnie od tego, jaką decyzję podejmę. Zapytał, czy powinniśmy pojechać razem jako rodzina albo czy sam powinien mi towarzyszyć. Odpowiedziałam, że nie. Pojadę sama. Poinformowałam dawną rodzinę, że zrobię badania tutaj, w Minnesocie, i jeśli okaże się, że jestem zgodna, wtedy pojadę do nich i porozmawiamy o reszcie. Około tydzień później otrzymałam wyniki. Okazało się, że ja i Star jesteśmy idealnie zgodne.
Zgodziłam się wrócić do Saint-Charles. Gdy dotarłam, stan Star się pogorszył i musiała zostać przyjęta do szpitala. Dzięki temu nikt nie naciskał już na jakieś wspólne kolacje, nie miałam żadnej intencji spotykać się towarzysko z tymi ludźmi. Zwłaszcza że za każdym razem, gdy mieli chwilę wolnego, moi rodzice dopytywali, czy nie przemyślałam, jak mogłabym im pomóc finansowo. Udało się ustabilizować stan Star. Poszłam na spotkanie z lekarzami, którzy mieli przeprowadzić przeszczep. Zaczęli tłumaczyć cały proces, a ja poprosiłam, żebyśmy porozmawiali wszyscy razem. Przenieśliśmy się do sali, w której leżała Star. Moi rodzice już tam byli. Lekarz zaczął wyjaśniać sytuację. Star miała może jeszcze sześć miesięcy życia bez przeszczepu. Omówił cały proces i podkreślił, jak idealnie pasuje jako dawca. Powiedział, że szansa na znalezienie lepszego dawcy jest praktycznie zerowa i że im szybciej zaplanujemy operację, tym lepiej. Podeszłam do łóżka Star, ujęłam jej dłoń, spojrzałam w jej wielkie brązowe oczy i powiedziałam: słyszałaś to? Jestem idealnym dawcą. W zasadzie jestem jedyną osobą, która może cię uratować. I nie zrobię tego. Jesteś najbardziej podłą, narcystyczną kreaturą, jaką kiedykolwiek znałam. Przyjechałam tu tylko po to, żebyś wiedziała, że jedyna osoba, która może cię uratować, to ta, którą najbardziej skrzywdziłaś. I teraz płacisz za to swoim życiem. Umrzesz. Pogódź się z tym. Star wybuchnęła płaczem. Moi rodzice ruszyli w moją stronę, jakby chcieli mnie zatrzymać. Lekarz i pielęgniarka stali zszokowani. Spojrzałam na rodziców i powiedziałam, nie mówcie do mnie. I nigdy, przenigdy nie proście mnie już o nic. Jedyne pieniądze, jakie kiedykolwiek na was wydam, to będą pieniądze na wasz pogrzeb. Pod warunkiem, że wasze prochy zostaną wydane mi, a ja osobiście wrzucę je do najbrudniejszego kibelka, jaki znajdę. Odwróciłam się i wyszłam z sali, nie oglądając się za siebie. Teraz znów jestem w domu. W moim prawdziwym domu. Otoczona moją prawdziwą rodziną. I nigdy nie byłam szczęśliwsza.